Dzień dobry dzieci, uczniowie klasy czwartej, piątej i szóstej SP43 w Bytomiu. To taka nasza szkoła na czasy koronawirusa, szkoła online'owa. Będziemy się tak spotykać w takich warunkach zupełnie nietypowych, dlatego że zobaczcie, ja siedzę w kuchni, w domu swoim w kuchni. Tam za mną to szafki są i tak dalej. Tutaj jest okno, to takie jasne, o to takie jasne to jest okno. Także zapraszam Was troszeczkę do swojego domu. <clears throat> Wy jesteście u siebie w domu, to też ma swoje plusy, dlatego że nikt teraz przez ten czas nie usłyszycie zdania Kasprzyka pod tytułem proszę o spokój. Absolutnie mnie ten spokój nie interesuje, bo ja was po prostu nie słyszę. Możecie gadać, mało tego, możecie mnie wyłączyć w tym momencie, wyjść i wrócić i w ogóle się o tym nie dowiem. Także to są plusy, niewątpliwie tak. Minusy za chwilkę sobie gdzieś tam znajdziemy, mam nadzieję przynajmniej. Plusami także jest to, że, a właśnie chyba minusami jest to, że nie będę w stanie powiedzieć Maksiowi, Maksiu, wyciągnij zeszyt. Brakuje mi tego, Maksiu, nie wiem jak tobie. Nie będę w stanie powiedzieć Amelce, Amelko, uśmiechnij się, no bo nie widzę Amelki, może się Amelka uśmiecha, kto to wie. Nie będę w stanie powiedzieć Adasiowi, Adasiu, mądrusku, powiedz co napisałeś, bo ty zawsze mądrze piszesz, no bo nie będzie jak tego powiedzieć. To są to takie minusy już na teraz widoczne, widziane przeze mnie, czym się różni internet od bycia w jednej sali lekcyjnej, w jednej klasie. Ale co nam zostało? To nam zostało, że tak właśnie musimy sobie radzić. Dzisiaj film jest wspólny dla klasy czwartej, piątej i szóstej. Od jutra będą to trzy oddzielne filmiki. Nie będzie to 45 minut, bo i znowu taki minus, zobaczcie, to ja będę cały czas gadał. Będę gadał i nikt mi nie będzie przeszkadzał. Także wiecie, nagle moja waga będzie jeszcze ważniejsza, bo nikt mi nie będzie przeszkadzał. Chyba że przyjdzie moja córka albo mój syn, chociaż wiedzą, że nagrywam, czyli nie powinni przychodzić. Przynajmniej tak mi się wydaje, że nie powinni przychodzić. W związku z tym <clears throat> ja będę gadał troszeczkę mniej, będę starał się zrobić taką lekcję, takie wam lekcje, żeby one nie były lekcjami typowymi, takimi jakie mamy w sali lekcyjnej. Z tego prostego powodu, że zobaczcie, prosta rzecz, za chwileczkę sobie takie zadanko domowe, takie, że tam razem, znaczy byłoby to na lekcji zrobione, ale jako, że nie mamy tej lekcji, to muszę wam powiedzieć, zróbcie to w domu. Nie sprawdzę, czy to zrobicie, możecie tego nie zrobić w ogóle, to jakby nie ma, no nie zweryfikuję. Nagle odpowiedzialność za uczenie się przeskoczyła ze mnie na was. Ja wam powiem, słuchajcie, mam taki pomysł, jak na lekcjach, tak to możemy zrobić, jak na lekcjach. Na lekcjach jest taki numer, że ja mówię, ok, teraz możemy poczytać sobie razem, tutaj tego nie mam. Myślałem o czymś takim jak wspólny pokój, taki pokój, gdzie się logujemy, gdzie się wspólnie spotykamy wirtualnie. Kłopot polega na tym, że ja mam dosyć słabe łącze internetowe, co powoduje, że nie ogarnąłbym, mój internet by tego nie ogarnął, więc tego zrobić nie mogę.
Niestety, albo właśnie stety. <clears throat> Dziękuję przy okazji firmie Orange, bo dorzuciła mi 20 gigabajtów internetu, dzięki czemu będę mógł te filmy w ogóle wrzucać na YouTube'a, bo prawdopodobnie bym wrzucał ten film bardzo, bardzo długo. <clears throat> Zaczniemy od... Nauczyłem się OBS-a obsługiwać, także Franek, a Franek mnie nie będzie słuchał, bo Franek to nie czwarta, piąta czy szósta klasa, ale gdyby, to Franku, ja już wiem, jak działa OBS. Nie ma wyjścia. Teraz się tutaj zmniejszę i zaczniemy od czegoś, co się nazywa, zobaczcie, kim jestem. O. Bo tak naprawdę cała heca polega na tym, że dzisiaj zajmujemy się, czyli siedzimy w domu dlatego, że przyszedł do nas nie wiadomo skąd wirus, który się nazywa koronawirus, właśnie koronawirus. Koronki wiecie dlaczego nie ma, takie właśnie czułeczki, które wyglądają jak koronka, to dlatego. Dostałem taką fajną prezentację pod tytułem Cześć, jestem wirus, kuzyn grypy i przeziębienia. I jak wiecie, całe to kuzynostwo kończy się na tym, że ma podobny genom, ale poza tym już jest chyba niekoniecznie taki bardzo bliski. Trudniej się go leczy od grypy, jest bardziej niebezpieczny. Ale co robi nasz koronawirus? Lubi podróżować i to jest rzecz pierwsza. Tutaj słuchajcie od razu, że skoro on lubi podróżować, a skacze ludziom na ręce, żeby się przywitali na przykład, to pamiętajcie o tym, żeby tego teraz nie robić, żeby mimo wszystko, mimo tego, że ja strasznie uwielbiam moją koleżankę, to się do niej nie przytulić. Trudna rada, nie podać ręki kumplowi, co zrobić życie. Każdy o nas słyszał, więc mnie interesuje to, jak się czujesz, kiedy o mnie słyszysz. Ja osobiście, tu zobaczcie też ta różnica między klasą lekcyjną a internetem. Teraz bym zapytał, Alicja, jak ty się z tym czujesz? No weź nam powiedz, to czwarta klasa. W piątej klasie prawdopodobnie zapytałbym Hanię, której nie widziałem już 3 tygodnie, także Haniu, co ty o tym sądzisz? A w szóstej klasie pewnie Zosia Białasi, która by powiedziała, Zosia, która by powiedziała, a właśnie, że nie powiem. Albo by właśnie odpowiedziała, kto to wie. Tego wszystkiego będzie nam brakowało, mam nadzieję, przez te kilka tygodni, 2 tygodnie, może tydzień, no znaczy 2 tygodnie minimum. Co ze mną robi koronawirus? Ja na pewno jestem zmartwiony, na pewno jestem zdenerwowany i pewnie niespokojny. Dlatego, że to faktycznie jest w moim życiu pierwsza raz sytuacja, kiedy ktoś powiedział mi, nie wychodź, Krzysztofie, z domu. Ale nie wychodzę, słucham się tego, wracam, słucham się tego i nie chodzę na żadne spotkania. Mam swoją córkę, swojego syna i swoją żonę i siedzimy sobie razem, gramy, wymyślamy o tym za chwilę kilka. Teraz zobaczcie, w szkole byśmy powiedzieli, ok, to teraz słuchajcie, rysujemy co tam, a czy ten, rysujemy to, co się we mnie w głowie dzieje. Nie zrobimy tego dzisiaj. Czasami dorośli martwią się, kiedy czytają o mnie albo słyszą w telewizji. No martwimy się, martwimy się dlatego, że skala zarażeń jest bardzo, bardzo duża. Pewnie też słyszeliście, że w Włoszech wyjątkowo jest taka duża epidemia.
Naukowcy czy reporterzy, komentatorzy mówią o tym, że Włosi troszeczkę zignorowali sobie samego koronawirusa, dlatego też ja apeluję do Was po raz drugi dzisiaj. Nie wychodźcie z domu, jak nie musicie. Siedźcie w domu na tyłeczkach, czytajcie i tam inne rzeczy, zaraz będziemy mówić, co można zrobić, ale nie wychodźcie z domu, dzwońcie do siebie, grajcie razem na Minecrafcie na przykład. Wyjaśnię Ci, <clears throat> kim jestem. Kiedy przybywam ze sobą, przynoszę, to jest, słuchajcie, trzy podstawowe symptomy, że ktoś jest zarażony koronawirusem. Gorączka bardzo wysoka, 38-39 stopni, trudności z oddychaniem i kaszel. Jak się te trzy rzeczy znajdą, to szybciutko trzeba wziąć i sobie zadzwonić do odpowiednich służb. Też zobaczcie, że koronawirus bardzo często daje się po prostu wyleczyć. To też nie jest tak, że każdy, kto jest zarażony koronawirusem, to od razu umiera, kropka, bo tak nie jest. Młodzi szczególnie są bardziej bezpieczni, jeżeli chodzi o koronawirusa. Ze starszymi ludźmi jest większy problem, co też powoduje, że trzeba być bardzo odpowiedzialnym, czyli jak mam iść do babci, to się zastanów może nad tym, czy iść do babci, bo kto wie, czy ty nie jesteś nosicielem wirusa, chociaż pewnie nie jesteśmy, nie? Tam w Bytomiu słyszałem, że tylko jeden przypadek, w Rudzie Śląskiej w ogóle, także czary mary. Dorośli się troszczą o was, oczywiście, że tak, przecież to wszystko, co robi dzisiaj rząd czy samorządy, to są te wszystkie rzeczy, które powodują, że macie być bezpieczni i mamy się czuć bezpieczni, ale to, co ja mogę zrobić, to, co ty możesz zrobić, to masz myć ręce mydłem tyle czasu, ile trwa twoja ulubiona piosenka. Też zobaczcie przy okazji, <laughs> pamiętajcie o tym, żeby zakręcać wodę, czyli jak ja myję 30 sekund, bo takie jest minimum, ręce, to zakręćcie wodę na te 30 sekund, bo to kurczę, wylejemy całe potoki naprawdę. Używaj płynu antybakteryjnego. Jeżeli jest, te płyny są drogie, także mydło też powinno spokojnie wystarczyć, ale przede wszystkim słuchajcie, nie chodźcie do siebie, nie wychodźcie na podwórko, nie spotykajcie się. Trudna rada, trzeba wytrzymać teraz 2 tygodnie, żeby potem po prostu było fajnie i tyle. Wiadomo, że lekarze pracują, koniec, kropka, the end. I to jest wszystko, jeżeli chodzi o, już go mogę sobie wyłączyć. O, tu już jesteśmy, proszę bardzo, lęk wyłączamy, jestem ja. Jestem tylko i wyłącznie ja. <clears throat> To teraz zobaczcie. Już wiecie, czym jest koronawirus, wiedzieliście pewnie wcześniej, to jest oczywista rzecz. Wiemy, że siedzimy w domu. Teraz pytanie brzmi, co zrobić, kiedy się siedzi w domu? Szkoła standardowa, klasyczna nie funkcjonuje, nie chodzi, czyli w końcu macie papier toaletowy w publikacji, nie? Chociaż nie, u nas był zawsze, także to mało śmieszne. Co można robić? Ja wam, pamiętacie, jakiś czas temu, klasy szósta na pewno, bo czwarta to jeszcze nie będzie pamiętała siłą rzeczy, piąta też nie. Na wakacje robiliśmy sobie taką listę tego, co można zrobić w wakacje i były to rzeczy raczej przyjemne niż tam przeczytaj książkę od dechy do dechy, chociaż książki też tam były. Taka fajna strona jest, która się nazywa... O, to nie jest ta strona, <laughs> przepraszam bardzo. To jest strona, wiecie, moja, nie?
Ale już jestem. Nagłówki nie do ogarnięcia. Nagłówki nie do ogarnięcia. Tutaj czekajcie, muszę wrócić. Też się będę tego uczył. <clears throat> Tutaj zobaczcie, że nagłówki nie do ogarnięcia to jest facebookowa strona, ale na tychże nagłówkach autorzy wymyślili sobie to-do list, czyli listę tego, co można zrobić w czasie, kiedy się jest na przymusowym, Moja córka tutaj siedzi, zasuwa jak tylko może, żeby zwrócić uwagę, że tutaj jest, ale to o niej za czas jakiś. To-do lista. Co możemy zrobić w czasie, kiedy siedzimy w domu? Dorośli sobie wymyślili taką wersję, punkt 1 i 2 jest, słuchajcie, najfajniejszym. Posprzątać pulpit. Posprzątać foldery stary pulpit, stary pulpit 1, stary pulpit 2, stary i tak dalej, i tak dalej. To jest jakby nasza przypadłość, że my starsi ładujemy w te foldery jedne, folder drugi, trzeci, czwarty, taką babę rosyjska nam się robi. Ja ciekaw jestem, co wy byście mogli zrobić, gdybyście mieli, słuchajcie, wy wypisać sobie swoją listę to-do list. Bo my tu mamy, ja się zgadzam z wieloma rzeczami, wyrzucić choinkę, słuchajcie, u mnie na balkonie do dzisiaj stoi, ale dzisiaj ją wywalę, jak nic, nie? Odkurzyć za pralką robiłem niedawno, to może nie. Przeczytać do końca numery Tygodnika Powszechny. Tygodnik Powszechny udostępnił na czas koronawirusa, kwarantanny cały swój zbiór, także można czytać. No dobrze, to jest zadanko dla was, słuchajcie, zadanko numer ileś tam pod tytułem proszę mi no zrobić taką listę, to-do list, waszą to-do list. Co wy byście chcieli, co byście mogli zrobić takiego, na co nie było czasu w ciągu roku szkolnego, bo się trzeba było uczyć do sprawdzianów, tam te wszystkie kartkówki i tak dalej. I co wam już tak, wiecie, zalega, nie? Że aż by się chciało, żeby to już było zrobione, ale nigdy nie było czasu. Także to jest wasze pierwsze zadanko domowe, no właśnie, lekcyjne. Teraz byśmy to zrobili na lekcji, nie zrobimy, bo nie mamy lekcji. Pytanie brzmi, gdzie to wysłać, nie? I tu jest największy kłopot, no bo gdzie? No bo gdzie? Ja wam podam swojego maila, tam na końcu w opisie podam swojego maila. Jeżeli ktoś ma maila, to proszę o maila. Można przez dziennik elektroniczny także mi wysłać. Bo wiecie, chodzi o to, żeby się nawzajem pochwalić, bo tu jest jakby kwintesencja cała kwintesencja edukacji. To, że ja robię teraz taką rzecz pod tytułem, słuchajcie, napiszcie sobie taką listę, co moglibyście zrobić, to jak dobrze wiecie, to zadanko jest przede wszystkim do was skierowane. Ono mnie dotyczy o tyle, że ja lubię was znać, lubię was poznawać, co powoduje, że ja się bardzo cieszę, jak usłyszę, co na przykład Mateusz B. będzie chciał zrobić w tym czasie, a czego nie zrobił, bo nie miał czasu. Bardzo się będę z tego powodu cieszył. To samo będzie mnie cieszyły słowa Igora, cieszyły słowa Filipa, ludzi, których znam, bo wtedy was dzięki temu poznaję, dzięki temu między nami zawiązują się jakieś relacje. W tej sytuacji internetowej ja mówię, słuchajcie, stwórzcie sobie taką listę, Nawet tą listę możecie stworzyć, a jakże, tylko że nikt z nas jej nie pozna. W związku z powyższym wykonałem coś. Może to jest fajne, może to jest śmieszne, może to jest zabawne, a nawet na pewno jest to fajne, śmieszne i zabawne, ale cóż po geniuszu, skoro go trzymam w szufladzie, nie? Jak mówił całkiem niedawno takiż tam artysta. W związku z tym jest kłopot. Wyślijcie do mnie, to ja może coś tam poczytam, nie? Słuchaj, bez nazwisk oczywiście, będę mówił, słuchajcie, Martyna i wszyscy, którzy znają Martynę, będą wiedzieć, że chodzi o tę Martynę, a nie o inną Martynę. Albo będę czytał, że o, słuchajcie, a Łukasz albo Mateusz, Łukasz, Mateusz, Mateusz K. i wszyscy wiedzą, kto to jest Mateusz K. i wiedzą, kogo ja mylę zawsze, nie? Który to uczeń jest mylony przeze mnie i albo mówię Mateusz, albo Łukasz i nie jestem w stanie z tym wygrać. Jak powiem Wiktoria Weronika, to wszyscy będą wiedzieć, o kogo chodzi. Napisała mi, że dla niej najważniejsze w to-do list jest to i to. Całkiem fajnie. Mail. Mail to za chwilę, na końcu wam podam, ja tam w opisie, słuchajcie, na YouTubie, w opisie tam dam te wszystkie maile, gdzie można sobie ładować, ale wiecie, kanał jest na tym samym mailu, także ładujcie na tego maila sppiraci43 i tyle. A teraz uwaga, propozycja pana Krzysztofa K. Co zrobić w czasie, kiedy szkoły są zamknięte? Co więcej, kiedy domy są pozamykane i za bardzo nie możemy się spotykać z sobą nawzajem. No to uwaga, rzucimy się pach. Tym razem nie na główki, na główki już byliśmy. Wiecie, najfajniejsza rzecz na świecie to są książki, nie? Jeżeli nie mogę wyjść z domu, albo nie chcę, żebyście wychodzili z domu, to słuchajcie, fajna, fajna strona wolne lektury. To nie jest tak, że to jest, wiecie, najnowocześniejsze, współczesne książki, ale spokojnie można się pobawić słowami, a jakże? Można poszukać książek, które wydają się, że wydaje się, że są nudne, ale jak się ma dużo czasu i się zaczyna ładnie czytać, to naprawdę jest całkiem, całkiem fajnie. Co zresztą wiecie, bo wielokrotnie czytaliśmy książki na lekcje, które okazywały się fantastycznie cudowne, chociaż początkowo niekoniecznie. Przypomnę klasie piątej książkę pod tytułem Tajemniczy Ogród, gdzie się nagle okazało, że to jest całkiem niezły horror, nie? Całkiem niezły horror. Biblioteka Wolna Lektury, słuchajcie, zawsze do tego można spokojnie wracać. Ja też wam polecam, słuchajcie, coś, co się nazywa nasza strona na Facebooku, nasza, czyli szkolna, dlatego że tam co chwilę wrzucane są nowe linki do kolejnych stron pozwalających na jakieś tam działania dydaktyczne, edukacyjne w czasie tegoż to roku, tego czasu, kiedy siedzimy w domu. Książki. Czytajcie książki wszelakie, wiecie, że to jest najfajniejsza rzecz na świecie, ale też dobrze wiecie, to szczególnie klasa szósta z kolei, dlatego że oglądaliśmy fragmencik filmu, serialu Ania nie Anna z Netflixa. Absolutnie nie dostaję kasy od Netflixa, ale akurat Ania nie Anna jest naprawdę, wydaje mi się, fajnie zrobionym serialem, także bardzo, bardzo polecam.
Jeżeli ktoś nie ma Netflixa, co jest też oczywiście częste, bo ja też do niedawna jeszcze nie miałem, no to to jest faktycznie kłopot. Kłopot także dlatego, że się nie możecie spotkać, bo pamiętacie, że szósta klasa pamięta, mówiłem, słuchajcie, spotkajcie się razem, jeszcze fajniej, kiedy się ogląda w kilka osób film. No teraz odpada. Teraz nie wiem jak, to musicie pokombinować, jak to zrobić, żeby do takiego Netflixa chociażby sobie dotrzeć. Oglądajcie seriale, oglądajcie filmy, czytajcie książki. Pewnie zrobię jutro taki filmik pod tytułem jakie to książki i filmy poleca Krzysztof K., ale też wiecie, że jakby ja się uczę od was, także znowu, gdyby to była lekcja, jak dobrze wiecie, to bym powiedział, słuchajcie, teraz mi powiedzcie, co to wy czytacie ostatnio, co czytaliście ostatnio, tak jak robimy z klasą czwartą, że chodzimy co miesiąc do biblioteki i się dowiaduję, jakie to fantastyczne dzieła czytają czwartoklasiści. No ale to tego się nie da zrobić teraz, bo nas nie ma w szkole, niestety. Także to są dwie rzeczy, tak? Seriale, filmy, seriale i wolne lektury. Ja też przypomnę, że klasa czwarta skończyła czytać na jaką lekturkę i teraz bym zapytał, no co to czytaliście dzieci, co czytaliście, jaką książeczkę czytaliście? No, czytaliście Narnię? Narnię. Narnię można spokojnie gdzieś tam znaleźć w internetach i zobaczyć sobie raz jeszcze. Są też kolejne części Narni, można spokojnie sobie kupić, jeżeli nie książkę, to e-booka jakiegokolwiek. Klasa piąta właśnie skończyła czytać fantastyczną i cudowną książkę, która się nazywa Tajemniczy Ogród i spokojnie można też sobie oglądać Tajemniczy Ogród w internetach jako film. No, książka już jest, ale też pamiętacie, na YouTubie pokazywałem wam taką stronę z piosenkami z Tajemniczego Ogrodu. Polecam wam wszystkie. To są piosenki ze spektaklu, polskiego spektaklu pod tytułem Tajemniczy Ogród. Cudownie zrobione. Ja też tam w opisie filmu dam tego linka, żebyście mogli sobie posłuchać, bo to naprawdę piosenki, które warto znać, ładnie zrobione. Klasa szósta dobrze wie, że właśnie skończyła czytać Anię, nie Annę, Anię z Zielonego Wzgórza. Jeszcze można sobie spokojnie serial oglądać, ale też zobaczcie przyszłe lektury, które spokojnie możecie już czytać. Dla klasy czwartej jest to Charlie, Fabryka Czekolady. Polecam książkę, potem film. Film jest the best of, bo to jest film zrobiony przez takiego fajnego reżysera, który się nazywa Tim Burton, z cudownymi aktorami, przede wszystkim głównym aktorem, czyli Johnnym Deppem. Polecam film, ale przedtem poczytajcie sobie książkę. Klasa piąta, co teraz czytacie? Klasa piąta? Bo co czytacie, bo nie pamiętam. I nie sprawdziłem, więc klasa piąta nie mam pojęcia. Klasa szósta czyta Cyryla. I z Cyrylem jest kłopot, dlatego że Cyryl, gdzie jesteś, jest taką książką, wiecie, deficytową, w takim rozumieniu, że jest to dla mnie książka niezwykle postmodernistyczna, dlatego wam ją ładuję do głowy i proszę o to, żebyście czytali. I razem szukamy tego Cyryla i szukamy wszystkiego, co jest współczesnego w świecie. W związku z tym No z trylem to będzie kłopot. Ale pewnie jakiegoś e-booka można kupić, poszukajcie sobie. Zobaczcie, znowuż odpowiedzialność za wszystko jest po waszej stronie, nie po mojej. Ja nie przygotuję kserówek, hura, ile papieru zaoszczędzimy w tym roku, to jest w ogóle magia jakaś. Ja nie przygotuję, nie skseruję wam ćwiczeń, bo to wy macie ćwiczenia w domu. Niczego nie zrobię, bo wszystko jest po waszej stronie. To mnie bardzo kręci w tym wymiarze internetowym szkoły. Ja mówię, nie interesuje mnie, czy słuchacie, znaczy chciałbym, żebyście mnie słuchali, ale jako że tego nie widzę, no to wiecie, to nawet jak nie słuchacie, no to mnie nie dotyka. Zobaczcie, że to jest też minus. Relacje między nami zostały zerwane. One są jednostronne. Ja mówię, zakładam, że mnie słuchacie, wcale nie musicie mnie słuchać. Mało tego, możecie zamiast patrzeć na mnie, to patrzeć na półkę tutaj, co? A tu mam stół na półce i tam się skupić na tej półeczce. I to jest chyba ten, no właśnie, czy to plus, czy minus, nie mam pojęcia. Pamiętam kiedyś rozmowę z wami na temat tego, dlaczego filmy na YouTubach są tak bardziej przez was jakby zauważane, aniżeli gadanie nauczyciela. Powiedzieliście mi wtedy, że YouTuber ma dla was czas, patrzy na was i mówi tylko i wyłącznie do was. No to nie chcę być YouTuberem absolutnie. Jestem dalej nauczycielem Krzysztofem K., który mówi do konkretnych swoich uczniów, ale właśnie mówię tylko do was. No to zobaczmy, co my tam jeszcze mamy przygotowane. Nagłówki, pulpit, czekajcie, czekajcie. A, słuchajcie, no tak, to już. Tutaj już robię taki myk. No i teraz, drogie dzieci, teraz to będzie coś. Czy wy to widzicie to? Zobaczcie. Ministerstwo Edukacji Narodowej przygotowało taką rzecz, która się nazywa zdalne lekcje. Magia, proszę Państwa, w stanie czystym. Dlatego, że jeżeli ja sobie wejdę na przykład na baśnie, to mam do wyboru trzy rzeczy. Mogę sobie pójść do e-podręcznika, korzystamy z niego na lekcjach, ale spokojnie tutaj przypominamy sobie. Ja wejdę na e-podręcznik, zobaczcie, czy to jeszcze baśń? O, mój internet, jak pamiętacie, jest internetem takim wiejskim, w związku z tym to trochę potrwa. Mamy jeszcze Scholarisa, którego tam klasy czwarte nie znają, ale piąte, szóste na pewno. Mam nadzieję przynajmniej. Oj, nie chodzi mi. Ale zobaczcie, możecie spokojnie poszukać tutaj, pogrzebać. Raczej nie sądzę, żebym zrobił tak, że powiem wam, słuchajcie, dzisiaj zrobimy sobie lekcję pierwszą, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą. Zdecydowanie nie. My się będziemy, no, sprawdźcie sobie w domu, bo jak widzicie, kurczę, mój internet jest internetem po prostu wiejskim i tyle. Cóż zrobić? Tutaj jestem. Sprawdźcie sobie. My sobie lekcje będziemy opierać o nasze działania, czyli o to, gdzie byliśmy podczas roku szkolnego, co takiego robiliśmy, czym się zajmowaliśmy, jakie to wiersze albo prozę, jaką czytaliśmy i tylko na tym. <clears throat> Stąd też powtórzę, te lekcje są kierowane dla klasy czwartej, piątej i szóstej Szkoły Podstawowej nr 43 w Bytomiu. W zasadzie chyba tylko dla was, albo aż dla was.
To jeszcze jedno zadanko. Spróbujcie mi tak wypisać, co w dzisiejszej lekcji było plusem, a co minusem. Jak tam będzie można komentować, to komentujcie, bo ja, wiecie, tam YouTube znam, ale nie aż tak, żeby tam jakieś tam hece. Czy to jest lepsza szkoła, czy szkoła internetowa, szkoła, którą nam zafundowała sytuacja na świecie, jest lepszą wersją szkoły, czy jednak ma jakieś mankamenty? Nie uwierzycie, gadałem 21 minut. Chyba tyle nawet na lekcji mi się nie udało jeszcze nigdy gadać, bo jak wiecie, nauczyciel na lekcji jest tym człowiekiem, który ma inspirować, prowadzić i potem się zamykać i czekać na efekty pracy. Ja też cały czas mam naprawdę kłopot z tym, gdzie patrzeć, także jak się nauczę patrzeć w kamerę, no to wtedy może będzie lepiej. Ja to zaraz zobaczę sobie, jak to jest nagrane i tyle. W związku z powyższym, do zobaczenia jutro. Jutro mam nadzieję, że o 9 już się pojawi na kanale i tak może zróbmy, że od klasy czwartej będę tam publikował, czyli czwarta, piąta i szósta. Nie mogę zrobić live'a, bo tak bym zrobił live'a, byłoby prościej, ale nie mogę, bo powtórzę po raz setny, nie mam takiego łącza internetowego. Na wsi mieszkam, ale fajnej, na fajnej wsi. Także jutro od 9 powinny być kolejne przygody z lekcjami pana K. Polecam się. Czytajcie książki i słuchajcie dobrej muzyki. To też jest jakaś dobra wersja, będę wam jakieś muzykę wrzucał i czegoś tam. Nie wychodźcie na podwórko, nie spotykajcie się z kumplami, nie spotykajcie się z kolegami, z koleżankami. Siedźcie w domu. Czytajcie książki, oglądajcie filmy. Do zobaczenia jutro. No to pa. To jeszcze raz ja, bo córka mi podpowiedziała, że klasy czwarte wieczorem przeczytam wam baśń. O 20? O 20? Patrzę na Kingę, dlatego że Kinga będzie czytała ze mną, tak żebyście mieć jedyną w świecie okazję posłuchania baśni w wydaniu Krzysztof K. i jego córka. Mój syn to raczej nie, ale kto wie. Ale z kolei właśnie, możecie grać w Minecrafta, słuchajcie. W Minecrafta razem takiego, że zakładacie sobie jeden serwer i w ileś tam osób razem tworzycie świat. I to jest też wersja świata, jak wiecie, którą bardzo, bardzo lubię. Także do zobaczenia z baśniami wieczorem.